Chcę życia, w którym będę mógł realizować swoje marzenia, gdzie każdego dnia będę wstawał z radością, że wstałem, będę kładł się spać, nie mogąc doczekać się kolejnego dnia, nie mogąc doczekać się poranka.
Jestem Radek Budnicki i witam Cię w podcaście Lepiej Teraz, który tworzę dla kreatywnych ludzi z pasją.
Cześć kochani. Chciałbym zdradzić Wam, jakie jest według mnie najważniejsze pytanie, jakie powinniśmy sobie wszyscy zadać. I zanim przejdę do tego, powiem Wam tylko tyle, że pracuję jako coach już osiem lat, tak, od dwa tysiące siedemnastego roku jestem coachem certyfikowanym. Zrobiłem kurs, od tamtej pory przecoachowałem ponad setkę klientów, więc mam dość spore doświadczenie. W międzyczasie stworzyłem własny program coachingowy i program mentorski. Jak wiecie, różnica między mentoringiem a coachingiem polega na tym, że coach nie ocenia, nie doradza, tylko zadaje odpowiednie pytania. Pytania, które mają pobudzić myślenie, które mają pobudzić zasoby klienta, odwołać się do jego filtrów, do jego środowiska, do jego doświadczeń, do jego języka, jego wykształcenia, poglądów, potrzeb, nawet lęków. Coach odpowiednimi pytaniami powinien skłonić klienta do znalezienia rozwiązania swoich problemów lub znalezienia celu samodzielnie. Nie powinien doradzać, nie powinien mówić, że jak ma żyć, nie powinien mówić, że wie lepiej. Co innego i czym innym jest zupełnie mentoring. Mentor to jest osoba, która ma jakąś wiedzę, ma jakieś doświadczenie i tą wiedzę za naszą zgodą przekazuje. Jest to wiedza konkretna, niekoniecznie dopasowana do klienta, ale wiedza, którą chcemy poznać i w jakiś sposób dopasować do swojego własnego życia. Coach z kolei, tak jak powiedziałem, zadaje pytania. I tak zastanawiałem się nad takim jednym pytaniem, jeżeli miałbym skrócić proces coachingowy i streścić go w jednym pytaniu, co to by to było? Już nagrałem vloga na temat najważniejszej lekcji w rozwoju osobistym, a dzisiaj będzie na temat najważniejszego pytania w coachingu. Moi drodzy, zawsze bałem się zadać to pytanie. Były, było kilka powodów, dla którego bałem się zadać sobie to pytanie sam wiele lat temu. Pierwsza rzecz to dlatego, że bałem się zmian, bałem się, że to pytanie spowoduje, że zacznę myśleć źle o sobie, o swoim życiu.
Spostrzegę, że nie robię nic, co zbliżałoby mnie do moich celów, że tak naprawdę żyję i działam po omacku każdego dnia. Nie wiem, co takiego robię i bez zadawania sobie tego pytania często też czułem się lepiej. Czułem się lepiej w swojej strefie komfortu, bo nie musiałem nic zmieniać. Najgorsza była zmiana. Zmiana przerażała, że będę musiał zmienić środowisko, być może miejsce, być może w ogóle całkowicie przewartościować swoje dotychczasowe życie, zupełnie inaczej myśleć o moich poprzednich działaniach, moich krokach, w jakiś sposób oceniać się poprzez złe wybory, których dokonałem nieopatrznie. No i przede wszystkim bałem się, że będę musiał zmienić ludzi, którymi się otaczam, środowisko, miejsce być może. A wiadomo, zmiana przeraża. Zmiana przeraża. Dlatego nie zadawałem sobie tego pytania. Kolejną rzeczą było to, że jak zadam sobie to pytanie, co będzie, jeżeli to pytanie mi nie pomoże? Bo jest tak ważnym pytaniem, spowoduje, że to, jak zacznę żyć po zadaniu sobie tego pytania, ta zmiana, którą miało wywołać to pytanie, nie wyjdzie. No i trzecia rzecz, co się stanie, kiedy wyjdzie, kiedy zadziała, kiedy to pytanie pobudzi moje wsze-, wszystkie zasoby, mnie zmotywuje do zmiany, do szukania nowej ścieżki i działania, podejmowania kolejnych kroków, dokonywania zmian. Także trzy rzeczy mnie powstrzymywały. No już być może domyślacie się, co to za pytanie. O tak. To pytanie brzmi, uwaga, czego chcesz? Banalnie brzmi, ale jest to mocne pytanie. Zastanów się, jak się czujesz, kiedy zadajesz sobie to pytanie. Czy chcesz sobie zadać to pytanie? Jak się czujesz, kiedy je zapisujesz na kartce przed sobą i patrzysz na nie, co czujesz? Jakie emocje w tobie wywołuje? Do jakich wspomnień powracasz? Co się pojawia? Jak wygląda twój, twój time travel, czyli podróżujesz w przeszłość i w przyszłość? Czego się obawiasz, że coś się wydarzy, kiedy zadasz sobie to pytanie? Co może wywołać w tobie? Mam taką radę. Weź po prostu notes, weź coś do pisania i idź w takie miejsce jak ja. Jakieś odludne miejsce, park, łapka, las, rzeka, plaża. Zapisz sobie to pytanie i pozwól swobodnie przepływać myślom i tym refleksjom, które się pojawiają naturalnie. I zastanów się, co może w tobie wywołać to pytanie.
Ja kiedy zadaję sobie, zadałem sobie to pytanie, odkryłem odpowiedź. Czego chcesz? Radek, ja chcę wolności. Chcę wolności czasu, chcę wolności miejsca. Chcę, chcę życia, w którym będę mógł realizować swoje marzenia, gdzie każdego dnia będę wstawał z radością, że wstałem, będę kładł się spać, nie mogąc doczekać się kolejnego dnia, nie mogąc doczekać się poranka, że będę tworzył treści, że będę edukował ludzi, że będę dzielił się moimi doświadczeniami, moją wiedzą z innymi, że będę starał się zmienić cudze życie na lepsze, że będę dbał o siebie. Chcę być swoim najlepszym przyjacielem, chcę być niezależny i chcę kończyć każdy dzień ze świadomością, że nie dałem się żadnemu człowiekowi złamać. W tym sensie, że nikt i nic nie spowodowało, że pojawiły się destrukcyjne emocje. Żadna informacja, żadne słowa przykre, żaden S M S, wiadomość nie złamie mnie. Tego chcę w moim życiu. Chcę takiego życia. Dlatego zgłębiam rozwój osobisty, zgłębiam filozofię stoicką, propaguję proces twórczy, sam praktykuję proces twórczy, tworzę, piszę, nagrywam, dzielę się swoją wiedzą, doświadczeniami, tym, co przeczytałem, zobaczyłem i tego właśnie chcę. Chcę takiego życia. Twórczego, mądrego, racjonalnego podejścia do życia, ale życia, które też daje szczęście, które jest spokojne, nie jest przebodźcowane i nie chcę skończyć na kanapie przed telewizorem. Wiem na pewno, czego nie chcę. I tutaj jest na koniec taka wskazówka dla osób, które nie wiedzą, jak odpowiedzieć na pytanie, czego chcę. Jeżeli nie wiesz, czego chcesz, to odpowiedz na pytanie, czego nie chcesz. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że podobało Ci się to pytanie coachingowe. Jeżeli jesteś zainteresowany pracą ze mną, jeżeli potrzebujesz pomocy, indywidualnej pomocy, pisz do mnie na adres kontakt małpa lepiej teraz kropka p l, zapytaj mnie o darmową konsultację, zadzwonię do Ciebie lub skontaktuję się na WhatsAppie i stworzymy ścieżkę zmiany, transformacji i rozwoju Twojej osoby. Bardzo dziękuję i pozdrawiam. Hej!
Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, mam dla Ciebie prezent. Wystarczy, że wejdziesz na stronę lepiej teraz kropka p l i zapiszesz się na newsletter Lepiej Teraz. Otrzymasz ode mnie w prezencie e-booka z siedmioma potężnymi lekcjami życia wielkich stoickich mędrców oraz mój autorski journal Lepiej Teraz. Dodatkowo będziesz też na bieżąco z praktykami i lekcjami, które dadzą Ci wolność i życie, o którym marzysz. Serdecznie zapraszam.